Tak więc przechodzimy do punktu trzeciego, mianowicie sprawozdanie z realizacji programu współpracy gminy Nałęczów z organizacjami pozarządowymi. I tutaj proszę pani sekretarz.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Sprawozdanie z realizacji programu współpracy Gminy Nałęczów z organizacjami pozarządowymi wynika z ustawy, z artykułu piątego a ustęp trzeci ustawy o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie, zgodnie z którym do trzydziestego pierwszego maja każdego roku organ wykonawczy jest zobowiązany do przedłożenia organowi stanowiącemu takiego sprawozdania z realizacji programu współpracy. Nasz program współpracy na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok został podjęty na sesji dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zakładał on plan w wysokości dwieście dwanaście tysięcy trzysta złotych, choć faktycznie na realizację zadań związanych z pożytkiem wydano dwieście dwadzieścia siedem tysięcy złotych. Współpraca gminy Nałęczów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku to oprócz współpracy pozafinansowej, czyli ogólnej współpracy z organizacjami pozarządowymi, polegała na zlecaniu organizacjom pozarządowym realizację zadań w formie wsparcia, czyli dofinansowania do realizacji ich zadań. Wsparcie było udzielane w oparciu o otwarte konkursy. Priorytetowe obszary w naszym programie na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok była to kultura, sztuka, ochrona dóbr kultury i tradycji, upowszechnianie kultury fizycznej i sportu, upowszechnianie krajoznawstwa i turystyki oraz ochrona i promocja zdrowia. I teraz troszkę liczb przedstawię. Jeżeli chodzi o liczbę zadań, które były objęte konkursami, były to cztery zadania, były to trzy konkursy, których obejmowały cztery zadania. W ramach pierwszego konkursu były wyodrębnione dwa zadania. Konkurs dotyczył upowszechniania kultury fizycznej i sportu i w ramach tego można było składać swoje oferty na organizację szkolenia, udział w rozgrywkach i turniejach sportowych oraz współzawodnictwo sportowe, albo w formie propagowania różnych form aktywnego wypoczynku dzieci i młodzieży i w tym zadaniu nie została złożona żadna oferta. Drugim konkursem było konkurs na, na realizację zadań z zakresu upowszechniania kultury, sztuki, ochrony dóbr kultury i dziedzictwa narodowego. I w tym obszarze, w tym zadaniu były złożone dwie oferty, trzy oferty, dwie niestety nie zostały dopuszczone ze względów formalnych. No i trzecim konkursem było na realizację zadań z zakresu upowszechniania krajoznawstwa i turystyki i wskazano obszar prowadzenie punktu informacji turystycznej i w tym zadaniu została zgłoszona jedna oferta, która została przyjęta. Jak już wspomniałam, na kulturę fizyczną zosta-, przeznaczyliśmy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
I mniej więcej tak to się rozkładało. Klub Sportowy Drzewce w siedzibą w Drzewcach otrzymał dotację w wysokości czterdziestu ośmiu tysięcy i dotacja została, zadanie zostało zrealizowane, dotacja została wykorzystana w całości. Ludowy Klub Sportowy Cisy Nałęczów otrzymał dotację w wysokości czterdziestu ośmiu tysięcy i tutaj również zadanie zostało zrealizowane, a dotacja została wykorzystana w całości. Ludowy Klub Sportowy Siatkarz Nałęczów przyznano dotację w wysokości trzydziestu tysięcy złotych i tutaj tak jak w poprzednim również zadanie zostało zrealizowane, a dotacja została wykorzystana w całości. Klub Sportowy Stacja Nałęczów otrzymał siedemnaście tysięcy i również tutaj dotacja została wykorzystana w całości. Ostatni klub, Lubelski Klub Karate Kyokushin, otrzymał siedem tysięcy złotych i też dotacja została wykorzystana w całości, a zadanie zostało zrealizowane. W zakresie, tak jak już wspomniałam, mieliśmy drugi konkurs na, w zakresie kultury, sztuki, ochrony dóbr kultury i tradycji. Jak wspomniałam, wpłynęły trzy oferty, dwie nie zostały dopuszczone ze względu na niespełnienie wymogów dotyczących realizacji zadania. Trzecia oferta została przyjęta, dzięki czemu Towarzystwo Przyjaciół Nałęczowa otrzymało siedem tysięcy złotych na wydanie rocznika Głosu Nałęczowa dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ta dotacja również została wykorzystana w całości. Trzeci konkurs dotyczył krajoznawstwa i turystyki. Tutaj na tą część przeznaczyliśmy siedemdziesiąt tysięcy. Dotacja została przyznana lokalnej organizacji turystycznej Kraina Lessowych Wąwozów z siedzibą w Nałęczowie. Te siedemdziesiąt tysięcy zostało, zadanie zostało zrealizowane, a dotacja została wykorzystana w całości. Jak wczoraj na komisji wspomniałam, jeżeli byśmy wzięli pod uwagę liczby, to liczba adresatów zrealizowanych zadań została oceniona na dwanaście tysięcy osiemset osób. I specjalnie sobie przed chwilą zajrzałam do sprawozdania, około dwanaście tysięcy osób to jest liczba kuracjuszy turystów, turystów, którzy odwiedzili w zeszłym roku nasz punkt informacji turystycznej, więc jest to bardzo olbrzymia liczba osób. I myślę, że w tym zakresie mogę, sprawozdanie przedstawiłam. Jeżeli są jakieś pytania, to proszę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, Państwo radni mają jakieś pytania w tej materii? Dziękuję bardzo. W takim razie przechodzimy do punktu czwartego. Sprawozdanie z działalności Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Nałęczowie za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Bardzo proszę, pani kierownik Maria Pawelec. Proszę sobie usiąść, pani kierownik. Będzie.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ustawa o pomocy społecznej nakłada na nas obowiązek przedstawiania corocznie sprawozdania z działalności Ośrodka Pomocy Społecznej, jak również ocenę, sporządzania oceny, oceny zasobów pomocy społecznej. Budżet ośrodka to kwota około ośmiu milionów złotych i na nią składają się działania, zadania ustawowe i pozaustawowe, zadania, które realizujemy dobrowolnie też, żeby oferta ośrodka była jak najbardziej rozszerzona i odpowiadała na potrzeby naszych mieszkańców. W ramach ustawy o pomocy społecznej wspieramy osoby najbardziej potrzebujące. Są to zasiłki celowe, okresowe, opłata za dom pomocy społecznej, za pieczę zastępczą, realizacja usług opiekuńczych i także praca socjalna, którą realizują pracownicy ośrodka niezależnie od dochodu, a ona ma na celu przede wszystkim wsparcie osób w rozwiązywaniu trudnych sytuacji życiowych. Kolejny dział to świadczenia rodzinne. W ramach ustawy o świadczeniach rodzinnych realizujemy zadania takie jak wypłata zasiłków pielęgnacyjnych, świadczeń pielęgnacyjnych dla rodziców, którzy opiekują się niepełnosprawnymi członkami rodzin czy, czy dziećmi. Przyznajemy także zasiłki rodzinne. W ramach tego działu realizowaliśmy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku również takie świadczenia jak bon energetyczny czy dodatki mieszkaniowe, stypendia dla uczniów. Kolejne zadania to zadania, tak jak już wspomniałam, dobrowolne, które realizujemy pozaustawowo, czyli jest to opieka wytchnieniowa, asystent osobisty osoby niepełnosprawnej, prowadzimy klub seniora, świetlicę środowiskową dla dzieci, realizujemy paczki żywnościowe dla osób najbardziej potrzebujących, wsparcie psychologiczne, zespół interdyscyplinarny, jest to zadanie w zakresie przeciwdziałania przemocy w rodzinie oraz Gminną Komisję Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Ośrodek realizuje także projekty unijne. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nie realizowaliśmy tych projektów, ale w tym roku już dwa projekty realizujemy i złożyliśmy kolejny wniosek dla osób starszych, opieka wytchnieniowa, asystent osobisty i będziemy chcieli utworzyć na terenie gminy, jeżeli dostaniemy dofinansowanie, wypożyczalnię sprzętu rehabilitacyjnego. Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Dziękuję bardzo. Czy Państwo radni mają jakieś pytania, wnioski w związku z przedstawionym sprawozdaniem?
Nie widzę, dziękuję bardzo. A nie, przepraszam, przepraszam.
Dziękuję.
Pan radny Krzysztof Muciek, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo za głos. Pani kierownik, chciałem zapytać, czy z tego raportu można jakieś trendy odczytać, czy coś się zmieniło w stosunku do poprzednich lat i czy z tego wnioski jakieś wynikają?
Na pewno zmienia się to, że mniej osób jest uprawnionych do świadczeń z pomocy społecznej, jeżeli mówimy tutaj o kryteriach dochodowych, czyli do tych zasiłków na przykład okresowych, bo tam trzeba spełnić specjalne kryteria, żeby taką pomoc otrzymać, ale mamy coraz więcej rodzin, które mają problemy i psychiczne, i problemy przemocy, a są na przykład dobrze sytuowane. Więc na pewno trudniej jest współpracować i trudniej jest pomagać rodzinom, gdzie mamy tych problemów wiele i są to rodziny niby niezależne. Natomiast no, na pewno <laughs> łatwiej byłoby nam przyznać taki zasiłek, tak? Więc takie trendy idą w tę stronę, że klientem pomocy społecznej stają się osoby, które mają dochody, ale mają wiele problemów w rodzinie.
A jeśli chodzi o narkotyki, alkohol, czy w tej kwestii zmieniły się jakieś dane?
Nie, tutaj zazwyczaj te dane są bardzo podobne co roku, około trzydziestu wniosków wpływa do Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Na pewno zwiększa się liczba właśnie niebieskich kart, gdzie mówimy o przemocy. W tamtym roku mieliśmy tych kart trzydzieści dwie, w tym roku już jest trzydzieści dziewięć, już teraz jest trzydzieści dziewięć, więc myślę, że do końca roku na pewno około pięćdziesięciu tych niebieskich kart będzie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I dziękuję bardzo, nikt więcej nie ma żadnych pytań. W takim razie przechodzimy do punktu piątego. Ocena zasobów pomocy społecznej za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. I jeszcze raz bardzo proszę pani kierownik.
<laughs> Dziękuję. Tak jak już wspomniałam, ustawa o pomocy społecznej nakłada na nas obowiązek sporządzania oceny zasobów pomocy społecznej. Są to dane liczbowe, głównie liczbowe z różnych systemów ministerstwa, G U S-u, z naszego systemu C A S. One są zbierane do różnych potrzeb, więc często też są niespójne na przykład z danymi Urzędu Miasta. Obowiązek wynika z ustawy, są to dane statystyczne, więc szeroko omawiamy w sprawozdaniu sytuację pomocy społecznej, dlatego tutaj tak bardziej poglądowo ten dokument służy, żeby.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Czy państwo radni mają jakieś pytania? Nie widzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pani kierownik.